This upgrade option is not available for stash tabs that were converted to premium stash tabs via the upgrade to premium stash tab purchase.
Ale before, before a date jest pewnie napisane. Bo ja spotkałem się z tą informacją.
Nie, w ogóle możesz upgrade'ować tylko taby, które były zakupione przed zero trzy.
No, no tak. Bo potem możesz kupować taby jako merchantowe. I to są osobne taby, które się pojawią w sklepie.
No to, no ja wiem, ja wiem, ja wiem.
Słucham?
No ja wiem, tylko mówię, że trochę scam, bo te zwyczajne premium taby są trochę useless.
No. W tym przypadku tak.
Dobra. Co tam?
Nic.
Ale nie, nie można spatchować.
Ja patrzuję.
Działa ci?
Mm, Znaczy, no pobierę się.
A, mi nie.
Ze światłowodem to normalnie wiesz, że no... siedem minut, tak o na Steamku.
Mm, przed chwilą wywalało.
Słucham?
Chwilą wywalało po prostu lud- jakby patcher, nie?
Czaję, czaję. Czaję, czaję. Siema, Rosen. Dzień dobry, dobra. To co, jedna kofeinka szybka. Właśnie, ile, weź zobacz ile ten twój dzik, bo ty dziki masz, nie?
Okay, no. Nie.
A co masz?
Blaka.
Blaka. Weź obczaj proszę, ile to ma kofeiny.
Ale dzikie też nie mogę, jak się uprę sprawdzić.
Haha. Haha.
Gdzieś na pewno tu leży.
Aha, w ogóle trzeba zaktualizować sterowniki, jakby co, trzymaj się. A co?
No dzik ma mniej więcej tyle samo co Monster.
Co się nie udało, Rosen? Siema, siema. A t- aha, że S R. No dobrze, ale to jest ile na sto mililitrów? Albo ile ma puszka cała, o.
Nie wiem, nie pamiętam.
No to, a zobacz Blaka, jak możesz.
Ten, co ja mam tutaj... Yy... Gdzie to jest napisane?
A co się stało, Rosen, że trzeba było od początku ustawić tytuł? Rozjebało się coś? W ogóle...
No albo jestem ślepy, albo ja nie widzę, gdzie to jest napisane.
E, może przy...
O, czternaście. Tylko to jest ten chyba jakiś taki...
Ale co czternaście?
Nie wiem, czy... No miligramów na sto mililitrów. Nie wiem, czy to nie jest...
No chyba nie. Nie.
No kofeina czternaście miligramów na sto mililitrów.
To brzmi jakby... No, poczekaj. Może zobaczymy tak.
Tylko ja nie wiem, czy to nie jest ten taki dla dzieci, nie?
Ile?
If you know what I mean.
Kupi kupiłeś Energola dla dzieci? Ile kofeiny ma Black? Nie no, Black na sto mililitrów ma trzydzieści dwa miligramy. Czyli mniej więcej sto pięćdziesiąt, jak pijesz pół litra, a pół litra to jest to duże.
No właśnie. Mówię, że to jest... Mówię, że to jest chyba ten taki, do którego nie trzeba dowodu.
A. Starzejesz się. X D. E, dobra, czekaj. Ustawienia. Trzeba zaktualizować sterowniki.
To jakiś fancy, a nie easy cherry, sorry.
E, czekaj.
Czemu niby trzeba sterowniki update'ować?
No, kiedy, kiedy odpaliłem gierkę, było napisane, że mam out of date sterowniki. Ja zaznaczam, że z miesiąc temu aktualizowałem.
To chyba mi teraz coś kurwa wyskoczyło jakiś z dyskiem.
No właśnie. Mi też. Tylko gdzie ja mogę? Czekaj, jak zmienić... Jak zmienić ścieżkę na sterowników? Gdzie? Oho, zaczyna się.
No i znowu wywaliło im serwery.
E, ale zmienić domyślną lokalizację podczas pobrania aplikacji. Wait, what? Nieprawda. E, coś mi tu nie pasuje.
Jest chyba nowe drzewko.
Już także?
Jak także.
No właśnie, dlatego pytam.
Się nie zalogujesz.
Dobra, spoko rozędzie na... Jak kurwa mać? Czekaj, gry, aplikacja, lokalizacja skanowania. Sterowniki, język, nakładka. Schemat, język. Sterownik, radio, dowiedz się więcej.
O, jest pliki. To są pliki tymczasowe. To jest na i. Co, mam i zapchane? Boże. Nie no, i mam wolne. Ja mam zero wolnych miejsca, zero wolnego miejsca na dysku C. Nawet za cholerę nie wiem.
Nie, chciałem sobie na M dwa wrzucić po E dwa.
No.
Okazało się, że sto giga nie, nie wystarczy.
Nie, nie, nie ma szans, co ty. Ale to nawet jak pobierasz ze Steama, to to ma chyba ze sto trzydzieści? Czy sto piętnaście, jakoś tak?
No ale ja dotychczas robiłem po prostu zabiegi, że sobie przerzucam gierki, nie?
O.
Jak jest pojedynka, to wrzucam pojedynkę na M dwa. Jak była po dwójka, to wrzucałem po dwójkę na M dwa, a pojedynkę wywalałem. Działa wam ten patcher? Bo ja mam stack na checking resource od pięciu minut.
To może w AppData.
Debol. Działa ci? No Janusz, nie mogę pobrać gierki.
A czemu przez Steama nie grasz?
Historycznie... Mm, kiedyś tam dawno temu to ta mm, standalone wersja była dużo bardziej stabilniejsza, dużo szybciej update dostawała i tak jakoś zostało. No i plus jak coś kupujesz, to wszystko leci do portfela Jonathana i Marka, tak? A nie do Gabena.
No tak, bo to jest jedna z najważniejszych rzeczy, na której ci zależy.
No tak.
Szczególnie po tym, co robią z tą grą. Jakby co?
Dobra, czemu mam stack na checking resources?
O.
Co mi tyle w pamięci wpierdala? DaVinci Resolve pewnie. Cache? CapCut, jak chuj. Ej, bez kitu CapCut mi szesnaście giga wpierdala. No to wycinamy CapCuta.
O, pobiera się.
Jednak ruszyło.
Dobra, Janusz, powiedz mi, że to jest błąd.
Hmm, czemu?
Wyjdź sobie, zobacz nowe drzewko.
Wiesz co, już za chwilę, bo ja tutaj masę rzeczy muszę ogarnąć. Wysłałeś mi coś, tak?
No.
Chyba w sumie nawet możesz na razie na to nie wchodzić.
A, no to fajnie.
Ci może, może rzucę ci od razu z tą notką, żebyś nie musiał jej wyszukiwać. O którą mi chodzi. Masz tak. I powiedz mi, że to tylko, nie wiem, coś się jebnęli w tłumaczeniu, literówkę zajebali czy coś.
Już patrzę, poczekaj. <clears throat> Eee, to jest ta ostatnia chaosowa? Spa, spagne, spaghettification?
Ta. Mhm.
No ale... To czy mówisz?
dwadzieścia trzy procent reduced movement speed?
No ale to chyba zawsze było.
Od nigdy.
Przecież spaghettific spaghettification zawsze miało popierdolenie duże T.
No ale nie miał movement speedu na minusie, a dodatkowe dwadzieścia trzy.
A jesteś pewien, że to wrzucili teraz w tym patchu?
Co?
Jesteś pewien, że to teraz w tym patchu wrzucili?
No to może być po prostu, nie wiem, po ninja mogło zajebać jakiś błąd. Ale to jest nowe drzewko. Jak chcesz, to sam możesz posprawdzać, co ci pozmieniali.
Już, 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 bo... No dymy z tym dyskiem na miejscu jak chuj. Z dyskiem na miejscu. Z miejscem na dysku. Mm. Będę musiał kompa zrestartować. Witam szanowną Uzdix. Waiting, waiting, no. Tylko jeszcze taki trochę roztrzypany, bo co chwilę coś się robi. Zaraz, zaraz pogadamy. Ja będę streamkę restartował, to tak za trzy cztery minuty wpadnij, co? Uzdix? Ja już też gotowy wtedy będę. O, dobra, i co? Czekaj, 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 Michał, czekaj, Michał. Miałem jeszcze odpisać. A miałem znaleźć fakturę, kurwa, gdzie ona jest? Który wczoraj był? dwudziesty ósmy, nie?
No.
Hmm.
O, jest. Mhm. Dobra, i to chyba będzie ostatnia rzecz, którą chciałem zrobić. Albo którą musiałem zrobić bardziej w ten sposób. Dobra, to powinno być tyle. Tyle, tyle. Mm. Okej. Okej, puściłem. No dobra, dobra, chyba wszystko mam. To robisz obiegówę, dobra, dobra, dobra. Siema do Darka, siema, siema, siema. E, do Darka będzie grany Essence Drain na, na Lichu. Tylko tak, ja potrzebuję, słuchajcie, szybki restart streama i kompa.
Nie, Janusz nie opuszcza.